Huczna, melodyjna, z przytupem, mobilna, szykowna, modna, zdrowa, wykształcona, teatralna, dwudniowa. Taka jest uliczka tradycji. Atrakcja estetyczna goni tu intelektualną, a ta z kolei jest natychmiast wypierana przez niespodziankę artystyczną. Interdyscyplinarny przepych to chyba najkrótszy możliwy opis uliczki. Ile sekund z kilkunastominutowego ogniowego show grupy Uprising pokazać? 30 czy tylko 20? Którą z piosenek śpiewanych jedwabistymi głosami przez Magdę Bodułę i Martę Cecylię wyciąć, a którą zostawić? Oto iście hamletowskie dylematy, przed którymi staje autor tej relacji.
Ja się boję sama spać, nie wiem dlaczego. Ja się boję sama spać, któż zaś nie ze mną. Choć mam pokoik i łóżeczko własne, w nim poduszek moc. Nie mogę zasnąć sama przez calutką noc.
Ucz się, Jasiu, ucz! To hasło przewodnie tegorocznej piątej uliczki. Ma to związek z ponad stuletnimi jubileuszami istnienia radomskich szkół średnich, samochodówki, czyli dawnej szkoły rzemieślniczej, liceów imienia Chałubińskiego, Konopnickiej i Czachowskiego oraz Liceum Kochanowskiego, które w 2012 roku obchodzi stulecie założenia. A jeśli szkoła, to musi być i dzwonek. Uczestników uliczkowych zajęć, którzy różnymi środkami transportu przybyli przed scenę główną, przywitała hucznie i efektownie orkiestra Grandioso, ćwicząca na co dzień w Młodzieżowym Domu Kultury. Przy okazji jubileuszu Liceum Kochanowskiego w Resursie odbyła się ogólnopolska konferencja naukowa pod tytułem Z dziejów radomskiej oświaty od czasów najdawniejszych do współczesności.
Towarzyszyła jej wystawa Archiwum Państwowego o radomskiej edukacji pierwszej połowy XX wieku. Przez kolejne 2 dni młódź radomska prezentowała ducha aktywności. Uczniowie i nauczyciele samochodówki przygotowali wystawę starych pojazdów. Zagrali również w meczu stylizowanym na przedwojenne derby RKS-u z Bronią Radom. Sor Rafał Kramer z 6 LO dowodził grupą młodzieńców ćwiczących szwedzką gimnastykę. Inni wychowankowie Kochanowszczaka zaprezentowali z kolei kabaret lata 20., lata 30. w reżyserii Sorki Małgorzaty Terc. Kolejny belfer, Przemysław Bednarczyk z 3 LO, przyprowadził na uliczkę młodzież, która zaprezentowała patriotyczną akademię Panny i Powstańcy. Był też głównym autorem filmu Historie ze szkolnego tableau, który powstał na stulecie Liceum Kochanowskiego, zaprezentowanego po raz pierwszy na uliczce.
Mnie to się zdaje, żeś ty z tych, co im tylko te figle i hulanki w głowie.
Oj, z tobą to bym pohulał. Pohulać to ja mogę, ale z Moskalami.
To tu, to tam czas umilali nam młodzi muzycy z Frument Project. Ale szkoła to nie tylko WF, muzyka i teatrologia. To również karność i dyscyplina. Uczniowie 6 i 4 LO, idąc śladami pradziadków, próbowali swoich sił w klęczeniu na grochu. Żeby utrudnić zadanie, Adrian Szary, kolejny zaangażowany w uliczkę Belfer, i Katarzyna Jagiełło z Resursy przepytywali ich na przykład ze znajomości alfabetu czy inwokacji do pana Tadeusza. Uliczka z dzienniczka natomiast to przygotowana przez Resursę gra miejska, która sprawdziła wiedzę bądź niewiedzę o historii Radomia. Do you? To tytuł angielskiego dyktanda zorganizowanego przez szkołę językową City College. Najlepszy okazał się Paweł Nowak, który dzięki temu wygrał roczny kurs angielskiego w City College.
Pamiętajmy jednak, że Uliczka Tradycji to przede wszystkim widowiskowy festyn przepełniony muzyką, teatrem, kabaretem, starym kinem, modą, etc., etc. Drodzy Państwo, to, co za chwilę zobaczycie, nie jest telewizyjną sztuczką montażową. My naprawdę nie wiemy, jak Piotr Szumny wyciąga królika z kapelusza, czy powoduje zniknięcie swojej asystentki. Magia.
All of me. Why not take all of me? Can't you see I'm just no good without you? Take these arms, I'll never use them. Take my lips, I just want to lose them. I tell you your goodbye left me with eyes that cry. How can I get along, dear, without ya?
Halniacy to nazwa zespołu, którego łączny wiek to jakieś 400 lat. Muzyka grana przez tych panów jest chyba jak wino.
Była mgiełką w mym życiu bezbarwnym, którą los mi darował od tak. Gdy ujrzałem, jak tańczy w teatrze, to oszalał bezbarwny mój świat. Odważyłem się wyznać miłość, oświadczyłem się, ona, że tak. Jeszcze długo nie mogłem uwierzyć, jak lunatyk goniłem ją w snach.
A skoro bywa już mowa o winie, to warto wspomnieć, że i dla ciała uciech podczas uliczki nie brakowało. Goście imprezy mogli posilić się pysznościami z kuchni retro oraz przeróżnymi napitkami. Jak zwykle odbył się też rajd starych automobili o puchar prezydenta Radomia i przewodniczącego Rady Miejskiej. Z elegancją zwyciężyli państwo Bartniccy w ponad stuletnim aucie Maxwell, które pamięta czasy założenia Liceum Kochanowskiego. Kiermasz staroci, pokaz mody i konkurs na najlepsze przebranie to już na uliczce tradycja. A jednak rokrocznie cieszy się niesłabnącym powodzeniem. Hip, walc, hop. Czy to możliwe? Patrząc na pokaz grupy 26600 Funk, trzeba przyznać, że chyba tak.
Dziewczyny w czerni i chłopaki, którym nikt nie podskoczy, czyli młodziutkie akrobatki z Młodzieżowego Domu Kultury i bliźniacy, bracia Kleczek. Na trampolinie, czy bez, potrafią wyczarować figury i ewolucje, po których widzowie chwytają się za głowy, a ręce same składają się do aplauzu.
We're so glad to see so many of you lovely people here tonight, and we would especially like to welcome all the representatives of Illinois' law enforcement community who have chosen to join us here in the Palace Hotel Ballroom at this time. We do sincerely hope you all enjoy the show, and please remember, people, that no matter who you are and what you do to live, thrive, and survive, there are still some things that make us all the same. You, me, them, everybody, everybody, everybody needs somebody.
Piotr Zarzyka i jego akordeon. To nazwisko staje się w Radomiu marką samą w sobie. W programie muzycznym Z całego serca wszyscy razem, przygotowanym przez grupę wokalną z Resursy i Studio Fermata z MDK, nie mogło zabraknąć muzycznych standardów sprzed lat. W pogoni za szczęściem, czyli proza życia, to z kolei kabaret oparty na tekstach Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego i Juliana Tuwima. Wystąpili młodzi aktorzy Teatru Poszukiwań z Resursy pod dyrekcją Katarzyny Sasal. Również w Resursie ćwiczą starsi aktorzy, którzy pod wodzą Roberta Stępniewskiego przygotowali pamiętnik Stefana Czarnieckiego na podstawie opowiadania Witolda Gombrowicza.
Wierz mi, moja droga, kiedy cię widzę przed ołtarzem z tym twoim nosem i uszyma, to myślę, że i Chrystus czuje się nieswojo. No owszem, z punktu widzenia religijnego piękna to rzecz, neofitka.
A na deser? Jeszcze więcej świetnej muzyki, czyli Joanna Morea and Mark Shepherd Swing Quartet.
I know why I've waited, know why I've been blue. I've been waiting each day for someone exactly like you. Why should I spend money for a show or two when nobody sings those love songs exactly like you?
Bardzo wiele osób czekało na popisy wokalne radomskich nauczycieli i dziennikarzy. Belfrzy, jak choćby Izabela Mosańska czy Wojciech Nalberski, pokazali, że śpiewająco potrafią nie tylko odpytywać. W nauczycielskim karaoke zaśpiewał też chór z Liceum Marii Konopnickiej.
Powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowany bajek świat. Miłością swoją piękną paśń me życie zmień. Za siódmym morzem z dala stąd znajdziemy czarodziejski dom. I szczęście da nam każda noc i każdy dzień.
W repertuarze międzywojnia wystąpili również Justyna Piątek z telewizji Dami, Elżbieta Warchoł z Radia Plus i Mateusz Mąkosa z Radomskiego Towarzystwa Naukowego.
Bo umówiłem się z nią na 9:00, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, cukiernia i spacer, księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi i weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli.
Tuż przed zakończeniem szkoły nie może zabraknąć poloneza, który przeszedł uliczką od resursy do sceny.
Voice Band z Anitą Lipnicką to gwiazdy, które uświetniły zakończenie uliczki.
Z tobą jestem w niebie, w siódmym niebie. Kiedy w tańcu czuję ciebie blisko siebie, w takiej chwili widzę cały świat przez mgłę. Gdy policzek twój do mego tuli się, tuli się, tuli się, tuli się. A może Paris? Tuli się, Paris, Paris, Paris. Tuli się, A może Radom? Radom, Radom, tuli się, Radom, Radom, Radom. Tuli się. Tuli się.
Rozpalamy wyobraźnię. To ogniowe dzieło sztuki przygotowane na uliczkę tradycji, jak zwykle przez grupę Uprising z Resursy Obywatelskiej.